Witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Pewnie już się cieszycie, że zaczynaliście od takich śmiesznych rzeczy jak jack, mini jack, a teraz leży przed Wami płyta główna. Chcieliście usłyszeć moją opinię na ten temat. Na początku może zacznijmy od BIOSa. BIOS znajduje się tutaj. Tutaj jest ta bateryjka, która odpowiada za to, żeby BIOS wyświetlał nam godzinę w systemie operacyjnym. Teraz sloty. Wiadomo, że ten slot wyróżniony zawsze dotyczy karty graficznej, bo on jest szybszy, pierwszy, te są trochę z tyłu i wiadomości jakby z tego procesora najpierw przechodzą do karty graficznej, bo ona jest najważniejsza, żebyśmy najpierw widzieli, bo jak coś widzimy, to wiadomo, że się cieszymy, nie? A na przykład dźwięk i tam coś innego to jest potem, to nie jest takie istotne. Co jeszcze? Tutaj mamy takie charakterystyczne coś. To jest taki głośniczek, który odpowiada za to, że słyszymy po prostu piski w monitorze. Kiedy dzieje się coś nie tak, to monitor nam piszy. Tutaj mamy specjalne dwa sloty na RAM. No niestety sloty są tylko dwa, ale nic nie szkodzi. Tutaj mamy trzy miejsca, gdzie podłącza się CD-ROM, napęd ZIP i dysk twardy. No i tutaj mamy wejście na nasz nieszczęsny procesor. Na procesorze wiadomo, że znajduje się zawsze, procesor powinien być połączony specjalną pastą chłodniczą z radiatorem, a radiator powinien być jeszcze od góry chłodzony, żeby temperatura procesora się zmniejszała. Tutaj mamy tak zwany chipset. On się lekko rusza, łatwo można go wyciągnąć, zdemontować i odkurzyć. Nie ma z tym najmniejszych problemów, wystarczy wyciągnąć te dwie zworki. Obróćmy może w drugą stronę. Tutaj ewentualnie, jeżeli mielibyśmy jeszcze omówić te końcówki, to tutaj się tym po prostu się włącza komputer. Ta druga końcówka służy do wyłączania komputera. Tutaj może Wam pokażę. A tutaj są dwa takie specjalne, charakterystyczne, że wiemy diodki, które znajdują się nam obudowie naszego komputera. Jak świeci na czerwono, to wiemy, że coś jest nie tak. Jak świeci na zielono, to po prostu wiemy, że wszystko jest w porządku. Teraz może omówimy wejścia tej płyty głównej. Tutaj jest pierwsze wejście, to jest na monitor, taki trochę szerszy monitor. Tutaj mamy wejście tak zwane do telefonu. Tutaj myszka, klawiatura. Wejścia są obydwa, ale wiadomo, że jeżeli nie włożymy tak jak trzeba, to nic po prostu z tego nie będzie. Tutaj mamy wejścia USB.
Wiadomo, że to jest tak zwane wejście tam od kilku lat już uniwersalne, które ma do wszystkiego pasować. Tu mamy wejścia pod pada, chociaż pada możemy też podłączyć pod USB. Tutaj jest wejście też do drugiego rodzaju monitora. Tutaj znajduje się tak zwany stary port drukarki, a tutaj mamy trzy wejścia. To wiadomo, że zawsze zielone to jest słuchawkowe, to jest do mikrofonu, a to nie wiem w sumie do czego, do rozszerzenia głośników prawdopodobnie, żeby głośników było więcej, to wtedy podłączamy je dwukanałowo i dźwięk jest po prostu lepszy już. Jeżeli mamy odpowiedni chipset na płycie, to nawet dźwięk może nam płynąć 5.1 tak zwany. No, na co warto zwrócić uwagę, to na to, że karta muzyczna jest zintegrowana. Z reguły znajdowałaby się w którymś z tych dwóch slotów, ale niestety jest tutaj taka zintegrowana. Sam osobiście miałem taki komputer i powiem Wam, że to dźwięk jest co najmniej średni. Pamiętam, jak wymieniłem na kartę SB5.1 wiadomego producenta, to dźwięk był o wiele lepszy. Jeżeli macie swój komputer też z takimi wejściami zintegrowane, to znaczy, że tego nie można wyciągnąć, tylko jest zintegrowane razem z płytą główną, że jest nieruchome. Jeżeli macie to nieruchome i nie możecie wyciągnąć swojej karty muzycznej, to po prostu radzę kupić lepszą, bo ta po prostu na pewno dobra nie będzie. To tyle podstawowych informacji. Mam nadzieję, że materiał był dobry, wszystko zrozumieliście. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to możecie do mnie napisać, chętnie na nie odpowiem. Pozdrawiam Was serdecznie.